Przygotuj się, bo piękna historia miłości ma się właśnie rozpocząć w twoim życiu. Twoi aniołowie wysłali mnie, aby poinformować, że na horyzoncie czeka uroczy romans, który obejmuje kogoś młodszego od ciebie. To magiczne spotkanie ma się odbyć wkrótce, podczas całkowicie nieoczekiwanego wydarzenia, czego nigdy byś się nie spodziewał. Pozwól, że poprowadzę cię przez to prorocze objawienie, odkrywając niuanse romantycznego przeznaczenia splecionego złotymi nićmi. Wyobraź sobie zwykły dzień, zanurzony w twojej codziennej rutynie. Możesz być zaangażowany w swoje codzienne czynności, może uczestnicząc w spotkaniu, pijąc kawę lub oglądając luźne wydarzenie towarzyskie, kiedy nagle wydarzy się coś nieoczekiwanego. Wasze spojrzenia spotykają się z kimś innym i w tej chwili iskra wzajemnego uznania rozświetla otoczenie. To tak, jakby czas stanął w miejscu, a niewidzialna siła połączyła wasze dusze. Twoi aniołowie ogłaszają, że ten moment się zbliża i że powinieneś być otwarty, aby go przyjąć całym sercem. Ta młodsza osoba przyniesie ze sobą mądrość i dojrzałość, które przekraczają wiek. Wokół ciebie będzie tętniła żywa energia, coś, co w sposób nieodparty cię przyciągnie. Będzie różnić się od wszystkiego, co do tej pory znałeś, przynosząc nową perspektywę do twojego życia. Jej młodość będzie powiewem świeżego powietrza, wypełniającym twoje istnienie witalnością i entuzjazmem. To spotkanie nie będzie tylko przypadkiem. Będzie to wydarzenie bosko zaaranżowane, starannie przygotowane przez aniołów. Obserwowali twoją drogę, twoje zmagania i triumfy, zwłaszcza twoje serce. Wiedzą, czego pragniesz i na co zasługujesz, dlatego pracują nad tym, aby przynieść ci tę miłość. Kiedy to spotkanie nastąpi, poczujesz natychmiastową i głęboką więź, jakbyś odnalazł brakującą część w układance swojego serca. Będzie to zrozumienie, które wykracza poza słowa. Twoje serce zacznie bić szybciej, a niewytłumaczalna radość wypełni twoje jestestwo. To będzie znak, że spotkałeś kogoś wyjątkowego, kogoś, kto jest przeznaczony, by iść obok ciebie w tej podróży.
Na początku może być trudno uwierzyć, że coś tak wspaniałego ma się wydarzyć. Naturalne jest odczuwanie mieszanki podekscytowania i wahania, ale pamiętaj, że twoi aniołowie prowadzą każdy twój krok i są zawsze obok ciebie dla twojego większego dobra. Zaufaj im, a przede wszystkim zaufaj swojemu sercu. Ono rozpozna prawdę tej miłości. Osoba, którą spotkasz, będzie miała znaczący wpływ na twoje życie, przynosząc nowe doświadczenia, nowe przygody i, co najważniejsze, głęboką i szczerą miłość. Razem stworzycie niezapomniane wspomnienia, budując relację opartą na szacunku, zrozumieniu i uczuciu. Będą wyzwania, jak w każdym związku, ale siła więzi między wami będzie w stanie pokonać wszelkie przeszkody. Ważne jest, abyś był otwarty na tę możliwość, nawet jeśli wydaje się niezwykła. Czasami miłość pojawia się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i w nieprawdopodobnych okolicznościach. Twoi aniołowie chcą, abyś wiedział, że nie musisz szukać ani starać się znaleźć tej miłości. Ona przyjdzie do ciebie w idealnym momencie, w idealnym otoczeniu, w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Czekając na to spotkanie, istotne jest, abyś dalej dbał o siebie, pozostał wierny swoim wartościom i marzeniom. Kultywuj miłość do samego siebie, ponieważ będzie to fundament miłości, którą podzielisz z tą nową osobą. Twoi aniołowie chcą, abyś wiedział, że zasługujesz na wielką miłość i że jesteś przeznaczony do życia w pięknej historii miłosnej. Gdy ta miłość wejdzie do twojego życia, zauważysz, że każda chwila oczekiwania była tego warta. Każde minione doświadczenie, każde złamane serce i każda wylana łza przyczyniły się do tego, by przygotować cię na to spotkanie. Będziesz gotów, aby przyjąć i dać miłość w sposób, który nigdy nie wydawał ci się możliwy. Teraz chcę poprosić, abyś zostawił like, subskrybował kanał i aktywował dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła pomóc innym osobom potrzebującym codziennych błogosławieństw oraz słowa pokoju i duchowego pocieszenia. Czy potrafisz wyobrazić sobie szczegóły tego spotkania? Może odbędzie się na luźnej imprezie, gdzie muzyka i rozmowa płyną swobodnie. Uśmiechasz się, rozmawiając z przyjaciółmi, kiedy nagle do pokoju wchodzi ktoś nowy. Wasze spojrzenia się spotykają i w tej chwili dzieje się coś magicznego. Otoczenie zdaje się rozświetlać, a ty czujesz dreszcz przebiegający po kręgosłupie. To on. Bez wymiany słów czujesz głęboką i natychmiastową więź, jakby wasze dusze już się rozpoznawały.
Zbliżasz się, a rozmowa płynie naturalnie, jakbyście znali się od zawsze. On rozumie części ciebie, które nikt inny nie potrafi zrozumieć. W jego oczach jest blask, mieszanka ciekawości i podziwu, która sprawia, że twoje serce przyspiesza. Śmiejecie się, dzielicie się historiami, a z każdą słowem więź się pogłębia. W powietrzu unosi się łatwość, lekkość, jakby wszechświat sprzysięgł się na ten idealny moment. W następnych tygodniach spotykacie się coraz częściej, a każde spotkanie to nowe odkrycie, nowa warstwa twojej duszy odsłaniająca się przed tobą. On zaskakuje cię swoją dojrzałością, swoją wizją świata i zdolnością dostrzegania piękna w małych rzeczach. Tak, jest młody, ale jego dusza jest stara, niosąca mądrość, której się nie spodziewałeś znaleźć. Jest jedna noc, która szczególnie się wyróżnia. Jesteście razem, może spacerując pod gwiazdami lub siedząc w spokojnym parku. On chwyta twoją dłoń i w tym kontakcie czujesz falę energii, milczącą obietnicę miłości i oddania. Patrzy w twoje oczy z dezarmującą szczerością i wyraża to, co czuje. Widząc prawdę w jego słowach, czujesz głębię jego uczuć. Nie mówi tylko słowami, ale swoją duszą, a ty wiesz w tej chwili, że znalazłeś coś rzadkiego i cennego. Ta miłość, choć młoda, jest silna i odporna. Stawiacie czoła wyzwaniom razem, ucząc się i rozwijając obok siebie. Każda przeszkoda jest okazją do wzmocnienia więzi między wami. Są chwile czystej radości, wspólnie dzielone śmiechy, a także momenty głębokiej refleksji, w których odkrywacie najciemniejsze zakątki swoich dusz. Z czasem ta relacja staje się filarem twojego życia, przynosząc nie tylko radość i pasję, ale także poczucie celu i przynależności. Wspieracie się nawzajem, zachęcając się do podążania za swoimi marzeniami i osiągania nowych szczytów. On staje się twoim partnerem we wszystkich aspektach, kimś, komu możesz zaufać w każdej sytuacji. Twoi aniołowie nadal prowadzą i chronią tę miłość, pomagając pielęgnować i wzmacniać więź między wami. Szeptają rady w momentach wątpliwości, przypominając ci, abyś ufał miłości, którą dzielicie. Świętują każdy sukces i każdą chwilę radości, wiedząc, że ta miłość była przeznaczona. Kluczowe jest, abyś kontynuował pielęgnowanie miłości do samego siebie, nawet gdy ta nowa miłość rozkwita. Pamiętaj, że jesteś całością i pełnią sam w sobie, Ta miłość nie ma na celu wypełnienia pustki, ale dodaje nowy wymiar do twojego już bogatego życia. Twoi aniołowie chcą, abyś wiedział, że zasługujesz na to wszystko, że zasługujesz na głęboką i bezwarunkową miłość. W miarę jak ta historia miłości się rozwija, dostrzeżesz piękno każdej chwili, znaczenie bycia obecnym i doceniania każdej małej rzeczy. Prawdziwa miłość, taka jak ta, którą znalazłeś, nie ogranicza się tylko do wielkich gestów, ale także do małych aktów dobroci, zrozumienia i codziennej troski. Chodzi o to, aby wiedzieć, że masz partnera u swojego boku w każdej chwili, w dobrych i złych czasach. I tak twoja historia miłości nadal rośnie i ewoluuje. Budujecie życie razem, pełne przygód, śmiechu, pokonywanych wyzwań i spełnionych marzeń. Uczycie się tańczyć z niepewnością życia, znajdując radość w każdym etapie tej podróży. Twoi aniołowie są zawsze z wami, prowadząc, chroniąc i celebrując każdą chwilę. Widzą piękno tej miłości, głębokość więzi między wami i nieograniczony potencjał, który posiadacie razem. Wiedzą, że to dopiero początek historii, która będzie nadal rozwijać się w pięknie i cudzie. Osoba, która ma wkroczyć do twojego życia, wywrze głęboki wpływ. Razem stawicie czoła dobrym i złym momentom, ale miłość, która was łączy, będzie silna i odporna. To będzie miłość, która pomoże wam rosnąć i ewoluować, czyniąc was silniejszymi i pełniejszymi, zarówno indywidualnie, jak i jako para. Ta relacja nie będzie wolna od wyzwań. Będą momenty, w których poczujecie się wystawieni na próbę, momenty, w których będziecie musieli szukać siły w miłości, aby pokonać przeszkody. Ale pamiętaj, to właśnie te wyzwania pomogą wzmocnić waszą więź. Z każdą przezwyciężoną trudnością wyjdziecie z tego bardziej zjednoczeni niż kiedykolwiek. Pomimo trudności w tej relacji będzie istniała wewnętrzna piękność. Odkryjecie radość z dzielenia się swoimi życiami, wspierając się nawzajem w swoich marzeniach i aspiracjach. Każdy dzień będzie przygodą, okazją do nauki i wspólnego wzrastania. A na końcu zrozumiesz, że te trudności jedynie wzmocniły miłość, która was łączy. Czekając na nadejście tej miłości w swoim życiu, ważne jest, abyś nadal dbał o siebie i pielęgnował swoją własną samoocenę. Pamiętaj, że jesteś osobą pełną i godną miłości, niezależnie od jakiejkolwiek relacji. Ta miłość nie jest uzupełnieniem dla wypełnienia pustki, ale cennym dodatkiem do twojego już pełnego życia.